Wrócę tam za nie wrócę tam za nic, tylko nie wrócę tam. Nie wrócę tam. Nie chcę do buty wracać, nawet jako gold. Nie chcę iść tam, więc mam plan, żeby pokonać to coś. Parę lat poczekać i to ukończyć. To być za długie. Ja chcę już, ja chcę już, a nie za parę lat. Nie chcę matmy, nie chcę pały doznać snów. No nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ale jest plan, żeby zniszczyć to. Zrobimy bunt, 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 bunt. Bunt, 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 bunt. Bunt zrobimy. Pewnie się szokujesz, ale to prawda, mam już dość. Dość, dość, dość. Przewijemy to. Koniec tej budy głupiej. Bunt, bunt. Ja chcę już. Nie chcę tutaj wracać. Drzwi rozwalić to nic nie da. Nie mieć siły. Ja być bezradna. Bezradny. Ja być bezradnym uczniem. To niesprawiedliwe. Oni kiedyś szkoła być inna. Nie było fizyki. Czemu teraz jest? Chcę wreszcie do domu, a nie siedzieć tu. No i jak mam się skupić na swoich marzeniach, jak szkoła zajmuje połowę dnia? Ja chcę tańczyć lub śpiewać, a nie... Ja chcę tańczyć lub śpiewać, a nie uczyć się jakiejś fizyki, matmy czy polskiego nie też. Mam już dość, mam już dość. Musimy zrobić bunt. Robimy bunt, bunt, bunt. Ale jak to zrobić? Nas mało jest. Jeśli chcesz dołączyć do buntu, to napisz komentarz. Bunt szkolny uczniów. Nie chcemy już polskiego uczyć się. Umiemy pisać, czytać, to wystarczy. Po co nam więcej wiedzy do szczęścia? To tylko Coś, po co nam jakieś dodawanie? Jak po co nam jakieś ułamki głupie? Mnie to nie obchodzi, ile części jabłka mi zostało. To być głupie normalnie. A po co fizyka? No okej, fizyka niemylna, ale po co nam? Po co nam WF? Może mi się nie chce biegać i latać za jakąś debilną piłką. Ja chcę tańczyć, śpiewać i marzyć, a nie spędzać tu połowę dnia. Zrobię bunt, ale jak? Jeśli chwali się, o tym bardziej kujon. Mam dość tego już. Nie chcę tego. Ukryć się to nic nie da i tak cię znajdą. No nie, do więzienia iść. No nie, nie chcę być w kiciu. Płakać? Nie, to nie zadziała. Trzeba zrobić bunt. Bunt szkolny da radę. Podpalamy to coś. Ale co to da? Nie chcę do popraczyka pójść. To i tak to zgaśnie. Włączą to. No i nie ma. To nie działać. No nie, no nie. To nie działa, to nie działa. Tu mówiłam ci, mówiłam ci. Ja smutna być, to nie działać, to tylko do bani. Szkolny bunt się nie uda, ale jeśli połączymy siły, to rozwalimy tą budę. Rozwalimy to coś i będzie ale gold!